dwudziestego siódmego września w Starostwie Powiatowym w Jaworze odbyła się dwudziesta dziewiąta sesja Rady Powiatu, podczas której radni między innymi przyjęli protokoły z obrad dwudziestej siódmej i dwudziestej ósmej sesji Rady Powiatu. Przyjęto również informacje o realizacji zadań powiatu w zakresie ochrony zdrowia, o realizacji Powiatowego Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego oraz o realizacji zadań Inspekcji Weterynaryjnej za rok dwa tysiące jedenasty. Radni powiatowi rozpatrzyli również i podjęli między innymi uchwałę zmieniającą w sprawie utworzenia jednostki organizacyjnej powiatu Ośrodka Wsparcia dla Osób z Zaburzeniami Psychicznymi oraz nadania jej statutu. W sprawie zmian w budżecie na dwa tysiące dwunasty rok. W sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej powiatu jaworskiego na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące siedemnastego. W sprawie utworzenia Związku Powiatów Województwa Dolnośląskiego, przyjęcia statutu Związku Powiatów Województwa Dolnośląskiego oraz zasad reprezentacji powiatu jaworskiego w Związku Powiatów Województwa Dolnośląskiego. Plener artystyczny, który odbył się na terenie Pałacyku w Muchowie pod tytułem Twórczość nie zna barier, zdecydowanie wypełnił słowa zawarte w swojej nazwie. Na podsumowujące spotkanie projektu pod nazwą Poznaj innych, odkryj siebie – społeczna aktywizacja osób niepełnosprawnych polsko-czeskiego pogranicza przybyło mnóstwo gości i podopiecznych kilku ośrodków dla osób niepełnosprawnych. Pałacyk w Muchowie odwiedziło sześćdziesięcioro dzieci i młodzieży z Polski i Czech, ich opiekunowie oraz przedstawiciele jednostek działających na rzecz osób z dysfunkcjami ruchowymi po obu stronach granicy. Cały projekt skierowany był na szeroko rozumianą integrację poprzez rozmaite działania osób niepełnosprawnych, zarówno ze środowiskiem, w którym żyją, jak również na poziomie międzynarodowym, czyli na budowaniu relacji z kolegami i koleżankami z sąsiedniego kraju. Innym elementem włączonym we wspólną działalność była wymiana doświadczeń poszczególnych instytucji i próba stworzenia najlepszego sposobu pracy z podopiecznymi. Doświadczeniami wymieniali się Polacy i Czesi. Ostatni z elementów projektu, czyli czwartkowy plener artystyczny, przerósł oczekiwania wszystkich zaangażowanych w jego powstanie. Program dnia zakładał liczne atrakcje dla podopiecznych jednostek z Jawora, specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego oraz warsztatów terapii zajęciowej i prowadzących podobną działalność przedstawicieli szkół specjalnych w Turnowie i w Lomnice nad Popelku. W roli gospodarzy wystąpili starosta jaworski Stanisław Laskowski oraz kierownik projektu Krzysztof Kowalczyk, którzy przywitali przybyłych gości. Atrakcje skierowane były bezpośrednio do dzieci. Każde z nich przyglądało się różnym metodom rękodzielniczym. Street artowi, czyli malowaniu sprayem, modelowaniu masy solnej, malowaniu martwej natury oraz wykonywaniu biżuterii. Następnie każdy uczestnik wybierał technikę najbardziej mu odpowiadającą i zaczynał samodzielne tworzenie pracy, oczywiście pod okiem instruktorów.
Dzisiejsze spotkanie, dzisiejszy plener kończy pewien zakres Skierowany, przedsięwzięć skierowanych do osób niepełnosprawnych, a już myślimy o osobach starszych. Złożyliśmy już wniosek, wspólny wniosek ze stroną czeską do Euroregionu Nysa, który będzie skierowany również do osób starszych, przede wszystkim do osób, y, mieszkańców Domu Pomocy Społecznej. Ale również ze stroną czeską chcemy realizować inny projekt, który będzie skierowany w sferę turystyki. I tutaj mamy na myśli między innymi właśnie doposażenie, doposażenie tego obiektu, w którym się znajdujemy, czyli Pałacyku w Muchowie. Myślimy o doposażeniu schroniska młodzieżowego w Jaworze, które ostatnio oddaliśmy, jak również myślimy o dalszej integracji dzieci, młodzieży i osób starszych po stronie czeskiej, po stronie polskiej.
Niespodzianką przygotowaną po działaniach artystycznych było pojawienie się kładów i przejażdżka nimi po muchowskich ścieżkach. Równolegle czekającym na swoją kolej dzieciom rozrywki dostarczał Góral Kaczawski, zachęcający do zabaw integracyjnych i stymulujący kontakty polsko-czeskie. Wrażenia dostarczone uczestnikom sprawiły, że każdy z nich z wielką ochotą posilił się obiadem i osłodził deserem. Zgromadzenie wszystkich przy stołach stało się dobrym momentem, by przedstawić prezentację filmową z dotychczasowych działań, podsumować wspólną pracę i zacząć myśleć o kolejnej. Poobiedniej rozrywki uczestnikom pleneru dostarczył zespół muzyczny złożony z podopiecznych jaworskich warsztatów terapii zajęciowej, wykonujący utwory polskich artystów. Jednocześnie ten występ stał się kwintesencją integracji polsko-czeskiej, ponieważ uaktywnił wszystkich zgromadzonych, którzy spontanicznie włączyli się we wspólne śpiewanie, akompaniowanie, a nawet tańczenie niezależnie od języka, stopnia niepełnosprawności i wieku. Skupienie, oddanie się zajęciom, radość, spontaniczne uśmiechy, gesty i słowa dzieci wyrażane w czasie wykonywania zadań okazały się bezcenne i były najlepszym podziękowaniem dla organizatorów. Obserwacja poszczególnych działań sprawiła, że wdrożony projekt spełnił swój cel. Odkryto innych i poznano siebie z nowej, ciekawej strony. Na zakończenie lata mieszkańcy Domu Pomocy Społecznej w Jaworze, jak również goście zaprzyjaźnionych placówek wzięli udział w niecodziennym wydarzeniu. Jaworski Dom Pomocy Społecznej przygotował bowiem piknik pod nazwą Piraci z Karaibów.
Nie udało nam się zorganizować w tym roku zabawy karnawałowej, która była, która jest naszą tradycją. Dlatego zorganizowaliśmy ten piknik. W pikniku biorą udział mieszkańcy, opiekunowie i dyrekcja Domów Pomocy Społecznej w Prząśniku, w Legnicy, w Bolkowie oczywiście, w Mierczycach, w Jaworze, podopieczni MOPS-u w Jaworze. Na piknik przygotowaliśmy wiele atrakcji, a są nimi wybór króla i królowej piratów, wybór najciekawszego kostiumu, bo nadmieniam, że jest to bal kostiumowy, Mamy na tą okazję przygotowane również wiele zabaw typu wykonywanie tatuaży, malowanie twarzy. Przyjechali do nas plastycy z Wrocławia, oczywiście zasponsorowali nam tą, tą czynność, także myślę, że będziemy się bardzo dobrze bawić. Poza tym dla podopiecznych przygotowaliśmy również konkurs piosenki Szanty, także będzie wesoło. Dla V I P-ów oczywiście konkurs tańca, także będzie piosenka, taniec, malowanie twarzy i wiele, wiele innych fajnych, ciekawych zabaw. Ta impreza jest no, potrzebna, mi się wydaje, takim mieszkańcom domów pomocy społecznej. Są to ludzie starsi, którzy również się chcą bawić, którzy również chcą brać udział w uroczystościach lokalnych, dlatego, dlatego chcą się integrować z innymi domami, z innymi mieszkańcami domów, ze środowiskiem lokalnym. Dlatego ten piknik zorganizowaliśmy.
Przybyłych gości powitał starosta jaworski Stanisław Laskowski, który na pikniku wcielił się w rolę króla mórz i oceanów Neptuna, tym samym oficjalnie rozpoczynając imprezę. Podczas zabawy odbyło się wiele konkursów. Jednym z nich był ten na najciekawszy piracki strój. I tutaj zaskoczenia z werdyktu jury nie było. Królową piratów została dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej Barbara Polińska. Natomiast królem wysłannik Neptuna Tryton w osobie wicestarosty Michała Lenkiewicza, który słynie już z fantazyjnych strojów na tego typu przebieranych imprezach. Wicestarosta Michał Lenkiewicz podszedł do sprawy bardzo profesjonalnie, bowiem jak udało nam się ustalić, na kilka dni przed piknikiem rozstał się nawet z maszynką do golenia, aby wyglądać bardziej realistycznie. Dodamy jedynie, że po przybyciu na miejsce pikniku, czyli na basen miejski długowłosego pirata, nikt nie rozpoznał w nim wicestarosty. Tym samym pierwsza nagroda bez wątpienia zasłużona. Wyróżniono również innych uczestników imprezy za piękne stroje. Dziesiąta jubileuszowa paraolimpiada regionalna odbyła się na boiskach Zespołu Szkół Integracyjnych w Legnicy. W zawodach zorganizowanych przez Legnicki Oddział Towarzystwa Przyjaciół Dzieci wzięło udział ponad pięćset osób, które rywalizowały w kilkunastu konkurencjach. W zmaganiach udział wzięli sportowcy z Jawora. Młodzi sportowcy z warsztatów terapii zajęciowej oraz specjalnego ośrodka wychowawczego dzielnie walczyli w wielu konkurencjach.
To bardzo ważne wydarzenie dla dzieci niepełnosprawnych. Legnicka Paraolimpiada odbywa się już po raz dziesiąty. Nasze dzieci z Jawora, z W T Z-u i Ośrodka Szkolno-Wychowawczego biorą już udział po raz ósmy. Sport jest ważnym elementem rehabilitacji społecznej przede wszystkim, pozwala na kontakt z innymi dziećmi, a sportowa rywalizacja pozwala dzieciom wierzyć we własne siły, we własne możliwości.
Cieszę się bardzo, że możemy też wspierać to przedsięwzięcie i jestem przekonany, że uczestnicy tego przedsięwzięcia, tej olimpiady wyniosą stąd jak najlepsze wrażenia.
Paraolimpiada co roku pozwala się zmierzyć niepełnosprawnym w olimpijskich konkurencjach.
My mamy to szczęście, że w Legnicy możemy obserwować młodych paraolimpijczyków, ich hart ducha, który często jest bardziej widoczny niż u zdrowych sportowców. Nie chcę generalizować, ale rzeczywiście radość, którą okazują po zdobyciu medali, jest dla większości osób rzeczywiście imponująca.
W tym roku przypada jubileuszowa, wyjątkowa edycja Paraolimpiady. Organizowana jest od dwa tysiące trzeciego roku, Europejskiego Roku Osób Niepełnosprawnych. Sportowcy przyjechali między innymi z Głogowa, Jawora, Lubina i Złotoryi. No i oczywiście nie zabrakło także reprezentantów Legnicy.
Dla nas wielki jubileusz. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że spotkał się, jak zwykle zresztą co roku, z wielkim odzewem.
Katarzyna Krzywicka z Zespołu Szkół Integracyjnych w Legnicy w ten dzień została podwójną medalistką w pływaniu.
Już biorę drugi raz udział w paraolimpiadzie i ku mojemu zdziwieniu zdobyłam dwa brązowe medale.
Dwa brązowe medale. Powiedz właśnie, w jakich kategoriach startowałaś?
W stylu grzbietowym i dowolnym.
Oprócz pływania zawodnicy startowali w biegach przełajowych, biegach na sześćdziesiąt i sto metrów, rzucie kulą, dyskiem plastikowym, skoku w dal, łucznictwie czy slalomie na wózkach. A wszystko to w Zespole Szkół Integracyjnych w Legnicy.
Te warunki, które tutaj są w naszej szkole, pozwalają na zaproszenie jak największej liczby osób, które właśnie w tym dniu szczególnie mogą się bawić, rywalizować ze sobą w formie zabawy, jednocześnie pokazywać, jak świetnie potrafią ze sobą być.
Ta impreza ma jeszcze jeden ważny cel, który przyświeca także Legnickiej Dwudziestce.
Od samego początku postępujemy zgodnie z takim hasłem, które sobie wymyśliliśmy: nie wyręczam, mądrze pomagam. Bo wiadomo, że są sytuacje, w których człowiek, po prostu człowiek potrzebuje pomocy i wtedy my, koledzy, powinni być i tą pomocną dłoń wyciągnąć. Ale nie wolno wyręczać, bo to wyręczanie powoduje, że właśnie ktoś może czuć się odsunięty, gorszy.
Zgodnie z tradycją imprezie towarzyszył jak co roku festyn na pożegnanie lata.
Na początku października w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Jaworze odbyło się ślubowanie oraz otrzęsiny klas pierwszych. Uroczystość rozpoczęła się od wprowadzenia sztandaru szkoły i odśpiewania hymnu. Następnie odchodzący z funkcji przewodniczącego samorządu uczniowskiego podziękował opiekunom za owocną współpracę i przedstawił nowych opiekunów oraz nowego przewodniczącego samorządu uczniowskiego, który powitał zgromadzonych uczniów oraz grono pedagogiczne. W dalszej części uroczystości nowo wybrany przewodniczący poprosił reprezentantów klas pierwszych o złożenie ślubowania na sztandar szkoły. Oficjalną część zakończyło wystąpienie dyrektora placówki Mieczysława Michalskiego, który wręczył przedstawicielom klas dyplomy za turniej piłki nożnej oraz za osiągnięte sukcesy w konkurencjach lekkoatletycznych przeprowadzonych w ramach mistrzostw klas pierwszych w lekkoatletyce. Po wyprowadzeniu sztandaru rozpoczęła się druga część imprezy.
Otrzęsiny klas pierwszych. W tym roku tematem przewodnim były kultury świata. W pierwszej konkurencji każda klasa musiała zaprezentować się w przygotowanym przez siebie układzie tanecznym, który odwoływał się do danej kultury i wylosowanego przez klasy państwa. Konkurencje sportowe rozpoczęły wybrane z klas pierwszych maskotki koty. Najlepszą okazała się klasa pierwsza B, zdobywając tym samym pierwsze miejsce. Otrzęsiny przygotowane zostały przez klasę trzecią F. W Europejskim Centrum Młodzieży Euroregionu Nysa odbyło się spotkanie szkoleniowo-integracyjne członków Dolnośląskiej Okręgowej Izby Inżynierów Budownictwa, które zorganizowane zostało w ramach dziesięciolecia istnienia Izby. Spotkanie rozpoczęło się od przywitania uczestników oraz wystąpienia zaproszonych gości, między innymi starosty jaworskiego Stanisława Laskowskiego oraz przewodniczącego Rady Izby Eugeniusza Chotały, który przedstawił informację o aktualnej działalności Izby. Uczestnicy mieli również okazję wysłuchać serii wykładów, między innymi o problemach związanych z procedurami formalno-prawnymi przy wydawaniu pozwolenia na budowę czy o zakończeniu procesu inwestycyjnego w świetle ustawy o prawie budowlanym. Nadinspektor Okręgowej Inspekcji Pracy we Wrocławiu opowiedział zebranym o bezpieczeństwie pracy na budowie. Chętni mogli również wysłuchać wykładu na temat wentylacji w budynkach mieszkalnych wielorodzinnych oraz o systemach dociepleń, najczęstszych błędach oraz jak ich unikać. Zebranie skończyło się w późnych godzinach wieczornych, gdyż wszyscy goście zaproszeni zostali jeszcze na spotkanie integracyjne.